Jak ja pana znam, co ze ściągą przyszedłem.
O, to dobrze.
O tą kadrę, no jest strasznie tu jest, dlatego się spóźniłem.
To konkrety będą.
Żyro, Kopczyński, Efir, Rzeźniczak, Szuler, Czoto, Salinas, Jodłowiec. To wszystko kontuzje. Do tego dochodzą Łukasik, Radovic, Wawrzyniak, kartki. Także jeśli pan jest w formie, to
Zapraszam trenera.
jest szansa.
Ale mimo wszystko z ostatnim zespołem w Ekstraklasy trener ma jakieś obawy przed tym meczem?
To znaczy tak jak powiedziałem o tej kadrze rzeczywiście i kontuzji z powodu tych żółtych kartek jest wielu zawodników, którzy nie mogą wystąpić w tym spotkaniu.
Patrzysz poważnie.
Bodajże 16 mamy do dyspozycji, także, ale nie ma problemu, 11 może grać, plus zmiany wystarczy. To są mecze, których wydaje mi się, że żaden trener nie lubi. Jeśli się gra o najwyższe cele, a o takie gra Legia Warszawa. Grając z ostatnim zespołem, wiemy, ile mamy do stracenia, ile do zyskania i dlatego mówię, że nikt takich spotkań nie lubi i ja również.
Czy trener zamierza uzupełnić braki zawodnikami z młodej ekstraklasy, ponieważ tak jak liczyłem, jest, no w każdym razie będzie 15 zawodników z bramkarzami.
Tak, na dzień dzisiejszy raczej nie, raczej nie. Tam w sumie jest kilku zawodników, którzy zostali wypożyczeni, ale raczej nie.
A w ostatnich tych godzinkach okienka transferowego jeszcze coś może nas zaskoczyć tutaj? Jakaś informacja z ostatniej chwili?
Idź ty.
Hot news?
No, nie wiem, może po treningu coś będzie. Nie wiem, nie zanosi się przynajmniej, nic nie słyszałem.
Trenerze, w Kielcach, po meczu w Kielcach narzekał pan, podobnie jak i wszyscy obserwatorzy tego spotkania, na grę w defensywie. Czy w takim razie w ciągu tych paru dni, właściwie nawet 2 dni, udało się cokolwiek poprawić, czy
Ja nie narzekałem, ja byłem żeby nie powiedzieć mocniej, bo zachowaliśmy się w tych sytuacjach jak juniorzy i do tego to nie byli młodzi zawodnicy, tylko zawodnicy bardzo doświadczeni i dla mnie niezmiernie trudno jest wytłumaczyć zachowanie w niektórych sytuacjach, bo można stracić czasami przez głupi błąd, przez głupie ustawienie bramkę, ale myśmy w jednym meczu 3 takie stracili, naprawdę zachowując się karygodnie i ja to zwalam na karb Braku koncentracji w danym momencie, zbyt duża pewność siebie, że raczej nic się nam nie może zdarzyć, czy też to nie jest ta sytuacja, z której Korona stworzy bramkę. No błąd w analizie sytuacji, za który zapłaciliśmy bardzo, bardzo drogo i to jest do poprawienia, a nie to, żebyśmy przez 2-3 dni poprawili samokrycie czy grę w defensywie przy stałych fragmentach gry.
W meczu z Olimpią bardzo dobrze zaprezentował się, szczególnie po przerwie, duet Saganowski-Dwaliszwili. No, Sagan asystował przy bramce Gruzina, Gruzin asystował przy bramce Sagana, obaj strzelili w sumie 3 gole.
Tak.
Czy w takim razie oni są w tej chwili w tej wyjściowej jedenastce, czy jednak ten Daniel Ljuboja gdzieś tam jeszcze się przemyka?
Można powiedzieć, że rozkręcali się, bo ja tak widziałem to spotkanie. W pierwszej połowie nie wyglądało to znowu aż tak dobrze. W drugiej rzeczywiście ta współpraca była naprawdę dobra, naprawdę dobra i to cieszy, to cieszy. Natomiast jeśli chodzi o Daniela, jeśli Daniel będzie do dyspozycji, Daniel na pewno będzie grał. My Danielowi zawdzięczamy zbyt wiele, żeby przy jakiejś drobnej, nie wiem, jakiejś drobnym problemie, że kto zagra, bo ci zawodnicy strzelili bramki. Daniel miał wypaść ze składu. No nie sądzę, aby na to zasługiwał. Daniel jest najlepszym piłkarzem naszej ligi. Dopóki Daniel będzie grał na odpowiednim poziomie, to nie musi się martwić o swoją pozycję w drużynie. Ja tak to przynajmniej widzę.
Wspomniał Pan o tych brakach spowodowanych kontuzjami, jednakże wydaje się, że teoretycznie trudniejsze do zastąpienia mogą być te braki spowodowane kartkami, ponieważ one wystąpiły nagle, chyba raczej też nieoczekiwanie. Ciężko je zastąpić, taki nagły brak trzech piłkarzy, którzy do tej pory mieli pewne miejsce w składzie.
No to się okaże po meczu. A priori rywal nie jest aż tak wymagający, chociaż zawsze będę przestrzegał zawodników przed takim spotkaniem, że musimy uszanować go, bo każda drużyna może nam skomplikować mecz. Tak było również z Olimpią Grudziądz, gdzie w końcówce, można powiedzieć, uratowaliśmy wynik, że on jest naprawdę wysoki, bardzo, bardzo korzystny przed wyjazdem do Grudziądza. Ja szczerze mówiąc, wydaje mi się, że najtrudniej będzie zastąpić Radowicza, który jest w dobrej formie, zaczął bardzo dobrze i będzie trudno go zastąpić. Mam nadzieję, że jednak mimo wszystko ci, którzy wystąpią, poradzą sobie.
Również w sobotę będzie trzech innych zagrożonych. Czy będzie w takim razie Pan jakoś ich przestrzegał, żeby uważali na tą decydującą kartkę? Bo tam też są mimo wszystko newralgiczne pozycje. Askis, Jędrzejczyk.
Defensywnie.
Tak, zgadza się, ale między innymi dlatego, żeśmy poczynili te transfery zimowe, aby w takiej sytuacji mieć większy komfort czy możliwość zastąpienia zawodników, którzy właśnie mają kontuzję, czy też poprzez kartki nie mogą występować w danym spotkaniu. Także czasami dla trenera jest to sytuacja wygodna, bo wtedy nie musi główkować, kto ma grać, ten czy ten, ale raczej specjalnie nie będziemy przestrzegać zawodników przed tym, żeby uważali na żółte kartki.
Panie trenerze, a tak dopytując się o pytanie Emila, ten uraz Tomka Jadłowca to jest taki, że on wypada z tego najbliższego meczu, czy może też wypaść z któregoś kolejnego?
Jeśli chodzi o Tomka, to istnieje jakiś procent możliwości, że może być gotowy na ten mecz. Dzisiaj raczej nie wyjdzie nawet na trening, ale jest to stłuczenie. No to stłuczenie w zależności od tego, w jaki sposób postępuje poprawa tego, no to może być, ale nie musi, bo nie jest to jakaś kontuzja mięśniowa, gdzie wtedy wiemy bardziej konkretnie, jaki to jest czas bez gry czy bez treningów. W jego przypadku do ostatniej chwili będziemy czekać, czy będzie do dyspozycji, czy też nie.
Pan mówi o tym meczu
O tym meczu sobotnim, tak.